Kurde, jak wyskoczyłem.
Dobra, zatrzymujemy się tutaj przy tym wielkim kamieniu.
Dobra, czekaj. Czemu?
Jesteś ranny?
Ja nie jestem ranny, o co chodzi? Nie. Przynajmniej nic nie wiedziałem. Znaczy kład mam... Nie wiem, co się stało. Jeżeli jestem ranny, to nie wiem, co się stało. Zupełnie nic nie widzę. Mam, że dostał kład. To ja nie widzę, żebym był ranny, ci powiem szczerze.
Ale wiesz co, ty może mieć z oponą, dlatego ci skręcał... A masz flaka chyba.
Ale to jest dziwne, bo ja nie jestem ranny.
Albo, albo nie. O. Z nim coś chyba jest.
Ja jestem ranny, ty.
O.
Truję się, ale to jest dziwne trochę.
Może dostałeś czymś.
Ja nie wiem, co mi... Ale gdzie? Od kogo? Przecież nie było nawet kontaktu. Co się nie stało? Przecież ja nie miałem żadnego wypadku, nikt nie wywaliło, nie wiem. To tak.
Dobra, czekaj, ja wyrzucę ekipę.
Może jakiś bug po prostu. Ten kład nic nie dostał, on jest w dobrym stanie. Dobra. To jestem ranny, nie mogę
No ja podchodzimy tutaj od wzgórza, chodź za mną. O rany.
Siedli?
Tak. Powiedz mi, czy coś widzisz stąd.
Który budynek mam oglądać, jak ci powiem?
Jest ozna- on jest oznaczony.
Jak mi się skakało?
O kurwa!
Kurde, widzę.
Schowaj się, nisko!
Dostałem, co ci powiem?
Czekaj, uleczę cię.
Dobra, ja się leczę.
No właśnie, ja ciebie zacząłem leczyć.
Spoko. Ty, a no to spoko. Ej, dwóch naszych debili poszło prosto pod ten ogień. Idioci kino. Powiedz mi... Aha, nie widzimy skąd strzela, bo dobrze by było to sprawdzić. Dobra, ja, ten gościu jakby jest trochę na prosto jak ja patrzę, jak ty stoisz. Gdzieś w tych krzakach chyba, ale... Albo krzaczory, albo... Tak jak patrzę.
Czekaj, widzę, widzę cywili przy drodze, przy wejściu do drogi.
No ale... Dobra, no ja ci powiem, że nie patrzę, znaczy nie... Staram się obserwować, widzę te domki.
Jest! Na drodze, na środku drogi, widzisz?
O...
Czekaj, ja go zdejmę.
Daj mi chwilę, nie. To zdejmij. W którą stronę w ogóle patrzysz? Ja, to jak się skakało?
Nie ma tu skoków, tu jest jakby przechodzenie przez coś. V.
Ale był skok, podskakiwałeś przecież jakoś, pokazywałeś.
Nie.
Nie, nie tylko V, było.
Nie żyje. Czekaj, potwierdzę. Tak, jest martwy.
Dobra.
Koleś na drodze, który nas ostrzeliwał.
Gdzie jest na to? Widzę, widzę.
Oznaczę ci go na mapie.
Ja go widzę, nie musimy oznaczać.
Całe i... Jest cywil jakiś wybieg.
Wiem, widzę też tych cywili.
W żółtej czapce. Ale to jest jakiś na razie.
Ja widzę, wrzu- ja widzę, jak koleś kolejny biegnie. W niebieskim t-shircie, w białych spodenkach jest jeden koleś. Teraz biegnie kolejny koleś w czerwonych spodenkach. Dobra, podchodzimy lekko, delikatnie, dobry.
Patrzę.
Chodźmy do tego pierwszego budynku, chodź za mną albo coś. Weź zmień na krótką, bo tutaj...
To poczekaj, jak to właśnie chcę. Tylko musisz mi dać chwilę, nie, nie biegnij przede mną, ja nie zdążę tego zrobić.
Dobra. To bo ty musisz mnie informować na radiu, bo ja nie widzę za plecami, co ty robisz.
No to czekać musisz właśnie, na tym to polega.
Ale to musisz informować, czy czekaj na mnie, przeładowuję, zmieniam broń, mów, nie? Idziemy.
Dobra, idź, teraz idziemy. A kurde, ten cywil z tym białym okropnie wygląda, nie? Cieszyłem się go. Ja mam w ogóle tą broń do burzenia, czy do burzenia. Niszczenia pojazdów, możemy po prostu go w budynku zburzyć, że tak się wyrażę, w razie czego.
Mhm. Dobra, chodź za mną, ustaw się za mną.
To ja od niego może broń zbiorę, co?
Weź od niego karabin, no.
Daj mi chwilę, to osłaniaj mnie, żeby nie było, nie było niemiłej niespodzianki.
Osłaniam.
No wziąłem od niego karabin, to jest najśmieszniejsze. Równo wziąłem, wcale nie karabin. A nie, mam ten karabin od niego, gra i trąbi, jakiś zegarek, tylko że amunicji nie mam. Pięć naboje, on, on ma te same naboje co ja?
Form column.
Moment, bo coś tu... Bo ja mam dwanaście naboi, trochę mało.
Magazynki leżą na ziemi chyba.
On nie miał amunicji. Leżą, widzę, no właśnie widzę. To, ale to to są magazynki.
Ty, co by nie było, to ja chyba patrzę na ten budynek O B L-a.
dwanaście...
Tango jeden. Czy Tango dwa raczej.
Teraz te magazynki to są, Oskar, tutaj dwanaście, dwanaście siedem. Ja nie wiem, co to są za magazynki w ogóle. Ten człowiek miał magazynki do karabinu
Dobra, czekaj. Dobra, sprawdzajcie każde pomie-, spra- Przesuwamy się, dobry, chodź za mną.
wyborowego, a... Daj mi chwilę. Powiem, no on ma zupełnie inne magazynki, więc nie wiem, do czego on tych, tych magazynków chciał używać, ale...
Pilnuj też budynków, nie? Po lewej stronie. O, pilnuj mojej lewej właśnie.
Tak, tak, pilnuję. No właśnie to będę pilnował lewej, to pilnuję prawej.
O fuck.
O kurwa.
Gleba.
Gdzie on jest?
Kto go zneutralizował?
No już nieważne.
Dobra, strzelec R K M od nas go, no.
Strzelec, strzelec. Pojęcie nie wiem, gdzie on był.
Też nie widzę. Czekaj, strzelec R K M nawet nie potwierdził jego obecności.
Nie zdążył, bo go zdjął chyba zanim.
Dobra, dobry, szykuj się. Tango jest, Tango dwa jest w tym budynku naprzeciw mnie. Wchodzisz.
Przed, przed ten budynek z balkonem, tak?
Tak. Idziesz pierwszy.
No dobra. Tak, ja mam dwanaście pocisków, więc pamiętaj, żeby być za mną zaraz, bo...
Tutaj, dobry, tutaj stań przede mną i na prawo, tu będą drzwi. Na, no.
Dobra.
Wchodzisz.
Moment, moment.
To telefon do mnie akurat dzwoni, przepraszam. O kurwa.
Padł!
Jest zdjęty. Dobra, mam, jest. Osłoń, bo ja niestety nie mam amunicji już.
Dobra. Zmień na pistolet.
Właśnie zmieniam. Dobra, on jest zdjęty. Jest martwy. Dobra, chodź. Czekaj, sprawdź to ten.
Tak, potwierdzam. O, Tango dwa zdjęty.
Dobra. Mamy mały budynek za dużym budynkiem. Pusty. Okej.
Brawo.
Aleluja.